Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Jak widać, łodzi coraz mniej, chociaż wiatr coraz większy, ale my idziemy w drugą stronę, idziemy na miasto, idziemy szukać jakichś skuterów. Były ze dwie wypożyczalnie, zobaczymy, czy są otwarte już. U nas na zegarku godzina 10:19. Także wy sobie jeszcze smacznie śpicie, a my ruszamy w podróż. Zapraszamy do oglądania. Wynajmujemy tutaj na miejscu. Pan podjechał. Zrobimy parę zdjęć, żeby nie było problemu. Tak jak zawsze mówię, bo potem wiecie, jak to jest. O, tutaj troszeczkę się wzięło i rozpadło, żeby nie było na mnie. Potem poobcierane, poobcierane. Tutaj dookoła. To już znacie tą procedurę. I wiecie, dlaczego to się robi. Żeby nie było potem żadnego problemu. Czyje są dziury. Tutaj również pach, pach. No jak jest taki dobrze poobcierany, to się człowiek nie musi martwić, że robi sam potem jakieś szkody. Okej, super. Chcieliśmy jechać na jedną plażę, nie udało się. O, ale zdrowo, ekologicznie. Chcieliśmy jechać na drugą plażę, nie udało się. Wszędzie hotele, więc plaże pozamykane, nie dojedziesz, szlaban. Nie nagrywaliśmy tego, bo to szkoda czasu. Ale przyjechaliśmy do jakiejś wioseczki po drodze naszym czarnym szerszeniem Honda. I Martynka zamawia dwie kawy. Usiądziemy, wypijemy, bo ta kawa w tym hotelu, co mieszkamy, powiem wam, że troszkę tak daje, kurde, normalnie. Gość tutaj sprzedaje kawę, a tu obok ma taki przybytek. A w ogóle jak przyjechaliśmy, to nie był nami zainteresowany, bo akurat oglądał film. Leci tu jakaś komedia ichnia i tam będzie się interesował klientami. I dopiero zapytany hello, wstał i poszedł. I robi. O kurde, ale dobra kawa. Naprawdę. Względem tych siurek, co pijemy w hotelu u nas, to nawet nie ma co mówić. A słyszycie te odgłosy? To jest z budki obok, tam gość też ma kawiarnię. I we dwóch siedzą i <laughs> oglądają telewizję. Normalnie mistrzowie. Dotarliśmy naszym szerszeniem na kolejny punkt. Tak jak mówiłem wcześniej, na jedną czy na dwie plaże nie udało nam się wjechać. A tutaj żeśmy podjechali prawie pod samą plażę. Pan nas oczywiście przekierował. Ja chciałem postawić koło samochodów, a tutaj nie ma tak. Samochody to samochody, a skutery to skutery. Chciałem zobaczyć, jak wygląda plaża. Już z daleka widać, że zapowiada się całkiem ładnie, chociaż, wiecie co? Zaczął umrzeć. My to mamy szczęście do pogody.
Mówią, że pora deszczowa się skończyła. No pora deszczowa może się skończyła, ale opady się nie skończyły. Tutaj jest jakiś większy parking dla samochodów. A tam co, szkoła? Albo jakieś szkolenie. Chyba tędy pójdziemy, bo myśmy przez parking przeszli, chodź pójdziemy tamtędy. Jaki piękny samochodzik. Typowo turystyczna sytuacja. Tutaj rozpiska co gdzie jest. Tam jest molo. Ale piękna plaża. No szok. No ale wieje niestety. Więc zapowiadam z góry, nie będzie latania dzisiaj dronem. Poza tym tutaj jest lotnisko. Dosłownie 2 km stąd. Więc i tak by nic z tego nie wyszło. A plaża, mili państwo, wygląda tak. No niech ktoś powie, że Filipiny nie mają pięknych plaż. No niech ktoś powie, że Filipiny nie mają pięknych plaż. Oczywiście mają też plaże brzydkie, ale mają też plaże piękne. I tak to wygląda. A do tego jeszcze, jak na tą plażę przyjdzie taka księżniczka, jak pani kierowniczka, no to zupełnie już. Reklama Bondue. Idziemy zobaczyć na to molo. Gdyby tak nie wiało, to byśmy się zdecydowali na kajaki, żeby troszkę popływać. No ale nic z tego nie będzie, nie przy tych falach. Prywatne plaże po prostu na Filipinach. Ten resort, gdzie teraz jesteśmy, ma takie molo. Po tej stronie to już jest plaża poza resortem, ale również czyściutka. Zobaczcie, jak ona daleko tam sięga. Naprawdę, prezentuje się to bardzo fajnie. No z tej strony tutaj jest zadbana przez hotel, zagrabiona, zaorana. Parę ludzików tam leży, odpoczywa. No ale tutaj, z tej strony, zobaczcie, prześlicznie. Ławeczki na molo, można usiąść, odpocząć. Jak ktoś lubi drinka, jak ktoś nie lubi, to wtedy może kolę, wodę albo kokosika. Tam dalej jakie piękne plaże. Ja dziękuję. No przecudne. Tutaj żywioł pokazuje swoją siłę. Fala cię zabierze, nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz, kolego. A jaka jest siła, to widać, aż woda wchodzi tutaj na molo. Proszę bardzo. Taka sytuacja. I jeszcze raz. O, z drugiej strony, to mnie zaskoczyło.
No nie, no byliśmy sami, ale pani kierowniczka się pojawiła i za nią od razu normalnie stado. Pani kierowniczko, chodź, chodź, bo tłumy robisz. Korek robisz, zobacz do tyłu. No. <laughs> No pięknie tutaj. Myślę, że to jest molo właśnie przeznaczone dla stateczków. I tutaj ludzie nie muszą wchodzić. <laughs> Tak jak na naszej plaży. A widać to na poprzednim filmie, a tutaj zrobię do tego zrzucik. Jak wchodzą po prostu po szyję w wodzie. No my tak robiliśmy też wczoraj i będziemy najprawdopodobniej robić tak jutro. Tu można spokojnie zejść, zaokrętować się na sucho i popłynąć dalej. Chociaż wiecie, zaokrętować na sucho. Tutaj wejdziesz na sucho, a na następnej lagunie albo na następnej plaży trzeba niestety wejść do wody. No tak to wygląda. Panie kierowniczko, gdzie jest słońce? Panie kierowniczko! On to trzeba zawołać. Miałem zrobić zdjęcie, ale się nie udało. W związku z tym będzie kawałek filmu. Dobra, <laughs> ale teraz zrobię zdjęcie. Samochód bar. A tutaj dokładna rozpiska, żebyście się nie pogubili. Myślę, że najgorzej to się zgubić tutaj w nocy po pijaku. Dlatego to wszystko jest rozpisane. Bary, restauracje. Bardzo fajna miejscówka. Bardzo. Myślę, że to nie jest jakiś tani hotel. <laughs> I za 150 zł tu pokoju nie znajdziesz. No, ale fajny, fajny. Co? No właśnie, ale zobacz, tutaj jest posiłeczek, co można zjeść. Nie trzeba w restauracji, można też u pani lokalnej. I ma to fajnie zrobione tutaj. Budują kolejny resort. No jest tego tutaj trochę. Ale my już żegnamy się z tym miejscem, bardzo ładnym. Mapa Google pokazuje, że mamy tutaj drogę. <laughs> Mapa Google to nie wie, że gość se bramę postawił, napisał stop, powiesił hamaczek tam dalej. Nie ma przejazdu, nic nie zrobisz. Tak wygląda ta ścieżka. Jedziemy nią już kilometr. No dobra, wracamy. Może nam się uda pojechać na wodospady. Do zobaczenia. Idziemy na plażę. Zobaczcie, jakie przejście. Tutaj. Piesek zajął całe miejsce. Przejście prawo, lewo.
Czy my tutaj gdzieś dojdziemy, Martynka?
Ja nie wiem, czy my dojdziemy na plażę?
No chyba na plażę. Przejście koło budowy. Tam było napisane, że plaża. Chyba że nie do plaży. Tutaj jest wejście do hotelu. A tutaj, miłe panie i moja kochana kierowniczko, jesteśmy na plaży. Ale zobaczcie, jakie przejście. No ja to rozumiem, to jest po prostu troszkę...
To jest wejście.
Tak, tu się wchodzi z hukiem. Można wejść i zostawić nogi. I jesteśmy na plaży. A ich oczom ukazał się taki oto widok. I jak świeci słonko, musi być tu naprawdę pięknie.
I zachód byłby piękny.
No byłby zachód piękny. Zachód będzie piękny, tylko że my go nie będziemy widzieć. <laughs> No piękna plaża, piękna. Te palmy tam dalej co rosną, wyglądają prześlicznie. Taki mamy tutaj klimat. No to przejdźmy się tam. Część łodzi jest zacumowanych tam w naszej zatoce, a ta zatoka jest zaledwie 2 km od naszego hotelu. Tylko że nasza zatoka jest dokładnie za tą górą i trzeba ją dookoła objechać, a to jest dokładnie 2 km. Przejdziemy się troszkę, pospacerujemy. Mieliśmy nadzieję, że właśnie będzie romantiko. No ale tak, no poczekamy, zobaczymy.
Że będzie zachodo.
Może się jeszcze coś... <laughs> Uwaga, teraz będzie żart. Może się coś jeszcze wyklaruje. A tutaj bary, restauracje, palmy, dzieci biegające, romantiko pary chodzące. Wszystko jest. Tutaj wzdłuż plaży cały czas restauracje, restauracje, restauracje. Zobaczcie. No pięknie. Prawie tak jak u nas, na naszej części plaży. Tylko u nas jeszcze jest tak, że jak przychodzi przypływ, ale myślę, że tutaj też, to już nie przejdziesz. To widać tak na załączonym obrazku. A tutaj taki domek wbudowany. Chociaż nie wiem, czy oglądaliście ten odcinek, jak byliśmy na Kolipę? Nie, to byliśmy rok temu. Co taka wanna była. Był taki taras glamour. Było, było. Tu wam zaraz może jakieś zdjęcie wrzucę, jak go znajdę. Było, było. Tutaj kierowniczka już mnie oczywiście naprostowała. Mówi do mnie tak o. Na Kotao to było, nie wiesz? No to ja wiesz, już wiem. Co ja biedny mam do powiedzenia? Tak, tak, ja już wiem.
Bar na barze, restauracja na restauracji, ale też hotel na hotelu. I tutaj są takie małe hoteliki, takie jak ten nasz. Bardzo sympatyczna sytuacja. Wizualna, że tak powiem. Sympatycznie wizualnie. Małe, zgrabne motele. Takie kieszonkowe, że tak się wyrażę. No tutaj zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Po zachodzie słońca musi wyglądać superasko. Chodziliśmy po plaży, chodziliśmy. Nie doczekaliśmy się końca. Znaczy nie doczekaliśmy się zachodu słońca, ale za to doczekaliśmy się zmroku. I teraz przez takie błotnisko musimy tu wracać. Zobaczcie, co się dzieje. No co, popadało troszkę. Nie wiem, czy wam mówiłem, cena rumu tutaj jest jakaś... To jest jakieś nieporozumienie, człowieku. Ale o tym to może potem. Wyszliśmy już z plaży. Jesteśmy w miasteczku. Ciemno, że oko wykol. No dobrze, że są tu knajpy. Kurczaczek 250. Jakby ktoś potrzebował, to cały kurczak 250. A zobaczcie, tutaj się <laughs> świecą lampki w ulicy. One są chyba solaryjne, czy solarowe, zwał jak zwał. I przy okazji rozdzielają ładnie ulicę. Ruch spory, jak jechaliśmy w dzień, to było praktycznie pusto. A jak zaczęło padać, to w ogóle było pusto. <laughs> Tak dzisiaj zmokliśmy, jak cholera. Ale najlepsze jest to, że cały czas od pierwszego dnia, od Singapuru, czyli ponad miesiąc, mamy nieruszone nasze peleryny. Zapakowane. Ach, trzymamy je na dobrą okazję.
One już były w Singapurze, w Malezji, w Tajlandii i teraz są na Filipinach.
No właśnie. Jeszcze nam nie były potrzebne nigdy oprócz dzisiaj. No ale dzisiaj postanowiliśmy ich nie używać. Kochanie, chyba nas stoi tutaj wóz. To któryś z tych. Weź go znajdź teraz po ciemku. Ten z kaskiem.
Ten.
Dobra, bierzemy. Bierzemy, jedziemy. Skuterek zdany. Pani przyszła, powiedziała, okej, good. Ja żeby go obejrzała, mówię. Ona mówi, że good. I że okej. No to jest super, okej i good.
Także mamy to już załatwione. A tam zobaczcie, jak widać pięknie góry. Nie wiem, czy będzie widać. Troszeczkę widać. Tutaj światła z disco, które grają do rana. Łódki już stoją w porcie i czekają na nas, bo jutro płyniemy.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.